A jak wasze rodziny zareagowały na was?
Mm, e,
Najpierw jego rodzina na ciebie.
wydaje mi się, że e, tata Mikołaja mnie uwielbia. Też Mikołaj mi zdradził taki jeden komentarz taty e, Mikołaja, że wziął Mikołaja na bok i mówi: słuchaj, słuchaj, muszę ci jedną rzecz powiedzieć. No jak patrzy się na tą Sylwię, to widać, że jest po prostu tak w tobie zakochana. <laughs> Także mam ogromnego plusa u, u mamy, u taty, u taty Mikołaja. A co do mojej mamy, chciałam wtrącić już a propos mamy. Moja mama akceptuje i fajnie, bo moja mama była osobą, która się mocno narzucała zawsze na moje życie. Mówiła nie tak, nie tak, nie tak.
Mhm.
A tym razem daje mi działać. I to jest super. Ufa mi. W końcu mi ufa. I mojemu facetowi, więc to jest fajne.
Czyli rodziny się lubią.
Rodziny się lubią, jeszcze się stricte nie poznały, ale na pewno to nastąpi.
Czyli wszystko zmierza w najlepszym e, kierunku.
Dokładnie.
I teraz taka kwestia statystyczna.
Tak.
Ile dajesz procent szans, że będziecie razem za dwa lata?
Sto.